Chciałem zapytać o e, pikiety migracyjne, bo jutro Konfederacja urządza w całej Polsce.
W osiemdziesięciu kilku miastach.
E, tak, jest to krytykowane przez przedstawicieli koalicji rządowej. Jednocześnie PiS zbiera w podobnym rytmie podpisy pod referendum migracyjnym. Czy migracja...
A co tam w koalicji rządowej demokracja się przestała podobać? <laughs> Że, że krytykują to, że obywatele pikietują?
Nie, no krytykują...
To chyba najbardziej cywilizowana forma wyrażenia swojego stanowiska w demokracji.
Rozumiem, że krytykują ewentualnie ostrze, w kogo to jest wymierzone.
Mhm. No w nich. Tak, polityka rządu nam się nie podoba.
W nich?
Więc to, że rząd i partie rządzące nie są zadowolone, to jakby wszystko jest na swoim miejscu.
No dobrze, ale nie ma pan takich obaw, bo widzimy, jakie nastroje się uruchamiają w tej chwili wokół migracji. Mieliśmy dwa dni temu w Wałbrzychu przykład no, pobicia jednego z migrantów, Paragwajczyka, który został, jak się potem okazało, fałszywie oskarżony.
To nie jest prawda w mojej ocenie.
Ale co nie jest prawdą, że został pobity, czy że miał filmować dzieci, policja sprawdziła.
Że fałszywie został oskarżony. Nie miał, tylko to robił.
No ale to skąd wiecie?
Od ludzi, którzy tam mieszkają i w tym uczestniczyli.
No dobrze, to policja kłamie w takim razie? Sprawdzaliście to?
Policja podaje fakty i manipuluje informacjami jak zwykle. Z tego, co widziałem, komunikat. Przede wszystkim, czy mamy komunikat policji z Wałbrzycha? Jak znam życie, prawdopodobnie się nie odzywają. Mamy komunikat jakiegoś rzecznika z Warszawy, pana Dobrzyńskiego, który jest rzecznikiem M S W.
No rzecznika M S W I A.
Czy jest w ogóle policjantem? Dlaczego nazywamy to komunikatem policji?
No bo odpowiada za służbę.
Ale nie jest policjantem.
Ale policja...
Bądź, bądźmy ściśli, bądźmy ściśli.
Dobrze, dobrze.
I co on, co on napisał? Że na telefonie nie znaleziono. Nie znaleziono, bo mu wcześniej to skasowano.
Ale kto mu skasował w takim razie?
Być może ci, którzy byli wściekli na to, że ich dzieci są filmowane przez tego imigranta.
No dobrze, ale mimo wszystko nie, nie obawia się pan, że to budują się tego typu nastroje w tej chwili?
No obawiam się, że są wpuszczani do Polski bandyci i przestępcy. Tak jak wczoraj w Lubinie mamy informację, że człowiek skazany za zabójstwo zgwałcił kobietę w hotelu robotniczym um, i, i państwo polskie nie chce wiedzieć, kto jest zabójcą, kto jest przestępcą. Myśmy zgłosili w Sejmie poprawkę do ustaw, żeby po pierwsze nie wydawać wiz obywatelom państw, z którymi nie mamy umów o readmisji, czyli deportacji. To zostało odrzucone przez koalicję rządzącą. Po drugie zgłosiliśmy poprawkę, żeby przed wydaniem wizy sprawdzać, czy ktoś jest karany, czy nie, ale większość rządząca, ani poprzedni rząd tak samo, nie chce wiedzieć, czy ktoś był karanym zabójcą, czy ktoś jest gangsterem w swoim państwie. Po prostu rozdajemy wizy nadal na prawo i lewo, bez wiedzy o tych ludziach. I to mnie niepokoi. Uważam, że obywatele mają prawo przeżywać na tym punkcie swoje emocje, bo bylibyśmy ludźmi kompletnie bez rozumu i bez odpowiedzialności, gdybyśmy podchodzili do tego zrelaksowani na spokojnie. Rząd prowadzi politykę bardzo, bardzo dla nas groźną. Sytuacja bezpieczeństwa obywateli powolutku, nie mówię, że jest katastrofa, dzięki Bogu jest znacznie lepiej niż na Zachodzie, ale idzie to w złą stronę. Gazeta Wyborcza, dziennik, który trudno oskarżyć, że jest ksenofobiczny i antymigracyjny, opublikował obszerny reportaż o tym, jak działają ukraińskie kluby w Warszawie, z których wynika, że w centrum Warszawy sprzedawany jest alkohol bez koncesji. E, że ochroniarze biją gości, że są e, szantażowani.
Wiemy... <clears throat>
Czy to jest normalna sytuacja? Czy my żyjemy w państwie cywilizowanym, w którym jest porządek, czy w jakimś bantustanie?
No dobrze,
Obywatele mają prawo i obowiązek protestować przeciwko temu. I uruchamiają się emocje zdrowe dla społeczeństwa, to te emocje to się nazywa instynkt samozachowawczy.
no dobrze, yy, ale jak to rozwiązać w takim razie prawnie? No bo yy, czy, no tylko widzi, widzimy, widzimy po...
Zacząć egzekwować prawo i, i zmieniać je. Przestać się bać. Prze- przestać słuchać tchórzy i poprawnych politycznie yy, nieodpowiedzialnych ludzi.
No dobrze, panie marszałku, ale w Polsce jest inna sytuacja niż była, nie wiem, na zachodzie parę lat temu. Jeżeli chodzi o informacje w mediach, no na przykład informacje w mediach, to nie, nie ma jakiegoś bana na informacje dotyczące przestępstw cudzoziemców.
W, jak, w jakim zakresie inna? Jest gorzej. Dziennikarze nie wykonują swojej pracy.
Dlaczego?
A kto pojechał do Wałbrzycha i sprawdził, jak jest?
No ale kiedy to się wydarzyło?
No w ostatnich dniach. Już były dwa czy trzy dni, żeby pojechać. Ja mam podobną sytuację z Białegostoku. Kilka lat temu nagłośniłem informację, że Czeczeni z nożem um, straszyli polskie dzieci przebywające w ośrodku dla cudzoziemców w Białymstoku. Pojechałem na miejsce, wszystko sprawdziłem, łącznie z rozmową z mieszkańcami, świadkami naocznymi, yy, sprawdzeniem monitoringów. Po czym wróciłem do Warszawy, opowiedziałem o tym, jakiś anonimowy administrator jakiegoś profilu wydał komunikat, że to nieprawda, rzekomo na podstawie informacji o policji. I wie pan, co zrobili dziennikarze? Uwierzyli anonimowemu profilowi w internecie, a nie mi. I moim zdaniem to jest problem, dlatego że dziennikarze mają wykonywać swoją robotę, mają sprawdzać informacje.
Mhm.
Pojechałem ja do Białegostoku i powinien no, tam pojechać jeszcze paru dziennikarzy, sprawdzić, co się dzieje. Tak samo do Wałbrzycha, tak samo do Środy Śląskiej, gdzie były ataki y, imigrantów z Ameryki Południowej, że y, y, o mały włos y, Polak y, dźgnięty butelką nie zginął, bo miał uszkodzone tętnice. Tam do Lubina, gdzie ten gwałt doszedł i tak dalej. Mamy informacje z kontroli Państwowej Inspekcji Pracy i Straży Granicznej, gdzie przy każdej kontroli wychodzi, że nielegalni imigranci są zatrudniani w prawie każdym miejscu. Dlaczego nikt o tym nie pisze?
A
Dlaczego nikt nie alarmuje? Przecież to jest nienormalne.
no dzisiaj na przykład w Wirtualnej Polsce jest artykuł o Kolumbijczykach, którzy y, pracują w Polsce, y, reportażowy, więc polecam.
Bardzo chętnie przeczytam.
Czy to będzie, czy to będzie w tej chwili... Po...
Natomiast każda po prostu taka sytuacja powinna być po kolei sprawdzana i przestańmy tresować polskie społeczeństwo, że jest z nim coś nie tak, bo się niepokoi. Przestańmy ludziom odbierać prawa obywatelskie, że nie mają prawa patrzeć służbom na granicy, co tam się dzieje. Przestańmy obojętnie się przyglądać, jak policja wydaje, znaczy nie policja, bo policja to by moim zdaniem nie ma tu nic do rzeczy. Jak rząd wydaje, zmusza funkcjonariuszy policji, żeby wydali dekrety, że nie mają latać dronami przy granicy. Niemcy mogą nas swoimi dronami filmować, a my swoimi dronami nie możemy filmować Niemców. Przecież to jest jakaś paranoja.
Mm. No dobrze, ale to nikt nie mówi o tym, żeby tej kwestii nie regulować. Mm.
Jakiej kwestii?
No, kwestii migracyjnej.
No jak to nikt nie mówi? Koalicja rządząca odrzuciła nasze propozycje regulacji idące w dobrym kierunku.
Ma pan...
No to, to nie jest tak, że nikt. Większość obecnie parlamentu, zresztą poprzedni rząd, chcę to podkreślić, prowadził politykę identyczną, dlatego że w administracji jest bardzo proste podejście. Czego administracja nie wie, za to nie odpowiada. Dlatego administracja nie chce wiedzieć, kto był karany.
Proszę zwrócić uwagę, że do tego momentu administracja nie podała, ilu my imigrantów przyjęliśmy od Niemiec, ani ilu z nich nadal przebywa w Polsce. Dlaczego?
No po...
Dlatego, że to, czego politycy i opinia publiczna nie wie, za to nie odpowiada.
<clears throat> Ale nie no, panie marszałku, podają dane, tylko podają dane, są
Czy może pan mi pokazać gdzie, bo nie widziałem.
dane o readmisji, o do Dublinie, tak? No bo rozumiem...
No i gdzie, gdzie mogę, gdzie mogę je znaleźć? Ale y, mówimy o zawróceniach, co, pan mówi o tych propagandowych danych, zaniżonych, a ja mówię o pełnych danych.
Nie, ja mówię, ja mówię, mamy, dobrze, to wyjaśnimy. Są trzy rodzaje danych, tak? Jest yy, readmisja, Dublin i są zawrócenia.
No i gdzie są dane o zawróceniach podane przez polski rząd?
Do, no dobrze.
Czyli to, co rozgrzewa opinię publiczną. Gdzie one są?
No dobrze, no dobrze, tylko, ale
Nie ma ich. Pani minister Porowska mnie odesłała do źródeł niemieckich. Powołała się na rzecznika służb niemieckich. Przecież to jest komedia. Rzecz, minister konstytucyjny polskiego rządu sam przyznaje w rozmowie ze mną, że dane, jakie mamy, to te, co podał do mediów niemiecki rzecznik.
<laughs> panie, dobrze, panie, panie marszałku, może to jest komedia, natomiast takie dane będą mogły być teraz, no bo przed chwilą nie mogło ich być, bo skoro to były zawrócenia na niemieckiej granicy, a po stronie polskiej nie było kontroli, to skąd mogliśmy wiedzieć, ilu oni zawracają?
Przecież to jest komedia. Odpowiadam panu bardzo jasno. Wi- wiadomo to z kontroli poselskiej, którą wykonaliśmy w październiku dwudziestego czwartego roku w Centrum Koordynacji Służb Polskich i Niemieckich w Świecku i podaliśmy te informacje na konferencji prasowej od razu po tej kontroli i później je propagowałem wielokrotnie w mediach. Wiemy to stąd, że Bundespolizei niemiecka za każdym razem, kiedy zawraca imigrantów do Polski, informuje o tym Straż Graniczną. Te dane są w Straży Granicznej, ale są ukrywane przed społeczeństwem.
Dobrze, to wracając jeszcze do jutrzejszych pikiet. Jaki cel polityczny chcecie osiągnąć?
Wzmocnić presję na rząd w celu rozpoczęcia prowadzenia tego, co postuluje Konfederacja, czyli odpowiedzialnej polityki migracyjnej. To znaczy deportowania nielegalnie przebywających osób w Polsce, tych, którzy złamali prawo przetrzymywania w ośrodkach zamkniętych, dopóki nie zostaną deportowani, zawarcia umów o readmisji i rozpoczęcia przede wszystkim negocjowania. W Ministerstwie Spraw Wewnętrznych nie ma zespołu prawników, który w tej chwili pracuje nad negocjowaniem umów o readmisji z państwami, z którymi ich nie mamy. Zniesienia listy państw, do których nie deportujemy. Słyszałem, że coś w tej sprawie zaczęło się zmieniać. Potrzebujemy oficjalnego potwierdzenia, że rząd zmienił swoją politykę. Apelowaliśmy to już w zeszłym roku. W zeszłym roku apelowaliśmy o przywrócenie kontroli. Częściowo już się to zaczęło odbywać. Oczekujemy wzmocnienia tego. Kontrole muszą być prowadzone przez wyszkolonych i przygotowanych do tego strażników granicznych, a nie nieprzygotowanych do tego żołnierzy Wojsk Obrony Terytorialnej, żandarmerii wojskowej.
No ale to, to znaczy, że jesteście za utrzymaniem kontroli na granicy niemieckiej?
Oczekujemy, żeby kont- przede wszystkim na wschodnich granicach, na granicy z Litwą, Słowacją, Białorusią, Ukrainą. Musimy znieść ten przywilej, że każda osoba, która dysponuje paszportem ukraińskim, może robić w Polsce co chce. Niemcy nie wpuszczają do, do, do siebie nikogo już z paszportami ukraińskimi. Polska w tej chwili jest tutaj jedynym takim, powiedziałbym, um, yy, państwem, które bierze każdego bez sprawdzania czegokolwiek.
A co,
Natomiast na granicy z Niemcami oczywiście tak, póki Niemcy swoich kontroli nie zniosą.
co z pomysłem,
I to nie mogą być wyrywkowe kontrole czy pozorne, tylko muszą być faktyczne.
co z pomysłem, co z pomysłem PiSu referendum migracyjnego?
Plus oczywiście limitowanie legalnej imigracji, rozpoczęcie kontroli tej legalnej imigracji.
Ale mamy, ja, ja rozumiem, tylko mamy przykręcenie, tak, widzę, mamy, mamy przykręcenie śruby migracyjnej.
Więc jest tak dużo postulatów, panie redaktorze. Koniec z fejkowymi studentami, koniec z akademikami dla imigrantów zamiast dla Polaków. Jest naprawdę bardzo dużo postulatów.
No tak, ale od zeszłego roku też mamy, znaczy mamy przykręcenie śruby migracyjnej. Widzimy, że no,
Jak to mamy? Liczba pozwoleń jest kilkaset tysięcy rocznie nadal.
ale jest mniejsza, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku była niższa niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Wydaje mi się, że jak, jak pamiętam dane, to jest ciągle około trzystu tysięcy rocznie i to jest bardzo, bardzo dużo.
Około trzysta tysięcy jest. No tak, tylko z drugiej...
A profesor Duszczyk mydli nam oczy danymi typu, że on policzył, ale nie powie jak, że granica została uszczelniona do poziomu dziewięćdziesiąt osiem procent. To ja mówię siedemdziesiąt siedem i panie profesorze, polemizujmy.
No ale mówię...
Ja powiedziałem siedemdziesiąt siedem, pan dziewięćdziesiąt osiem.
Nie, dobrze, dobrze, ale bo, za, zaraz, bo...
Pytanie, co to za liczby w ogóle?
No dobrze, tylko jedną liczbą to są pozwolenia na pracę, yy, i, a inną liczbą jest uszczelnienie granicy, tak? No to rozumiem. Yy,
Jak kwestionuję, że to jest w ogóle liczba?
Dobrze, to, to jest procent podany
Przekuwajmy ten balonik. Procent czego? Panie redaktorze, matematyka, podstawowa szkoła. Procenty liczymy od czegoś. Od czego pan Duszczyk policzył procenty?
od liczby osób, które próbowały przekroczyć granicę, jak rozumiem, tak?
No stale Straż Graniczna podaje, że około trzydzieści tysięcy prób przekroczeń mamy rocznie.
To znaczy, że... No czyli z tego dwa procent, jak policzymy, to...
No i co pan profesor liczył?
Ale trzy...
Nielegalnych imigrantów? A gdzie są dane o liczbie nielegalnych imigrantów, którzy są w Polsce? Gdzie te dane? Gdzie te dane, pytam?
Ja tylko wracam do jednej rzeczy, bo chciałem zahaczyć o pozwolenie na pracę. Sama liczba pozwoleń na pracę nie świadczy, no spada, bo jednak było trzysta, z tego co pamiętam, było trzysta sześćdziesiąt osiem tysięcy,
Nie spada. Rosną nam Kolumbijczycy, Filipińczycy, Wenezuelczycy rosną, idą w górę, mocno idą w górę, a ogólna liczba pozwoleń na pracę jest, jest wysoka cały czas.
no to struktura się zmienia. Natomiast sama, sama liczba pozwoleń na pracę, tak, sama liczba pozwoleń na pracę nie, nie oznacza jeszcze, że z nich wszyscy korzystają.
Zmienia się na niekorzyść dla Polski. A, a warto zwrócić uwagę, że spowalnia koniunktura, więc jest, miejsca pracy w Polsce są likwidowane, a imigranci są ściągani.
Natomiast no, ja chciałem, panie marszałku, ja chciałem tylko jeszcze wrócić do jednej kwestii, no też do kwestii gospodarczych.
Mhm.
A akurat minister Duszczyk, którego pan przywoływał, to w wywiadzie dla Money kropka p l mówił o tym, no, że jeżeli chodzi w tej chwili o migrację, to ona w zasadzie powinna, tak wynikało z tej wypowiedzi, pozostać na takim stand-by. To znaczy, że nie ma miejsca na nowych imigrantów, ewentualnie jeżeli chodzi o rynek taki pracowniczy, to mogłaby następować wymiana, no jeżeli ktoś wyjedzie, to zamiennie za niego ktoś mógłby przyjechać.
Pan profesor mówi dużo Poprawnych, a czasem słusznych i trafnych rzeczy. Problem nie jest w tym, co mówi pan profesor Duszczyk, problem jest w tym, co robią instytucje. I to są w mojej ocenie trochę dwa różne światy.
No ale, ale widzi pan, że granica, granica, granica wschodnia została autentycznie uszczelniona, jeżeli chodzi o ten płot.
Identycznie było w przypadku rządu PiS. Nie potwierdzam tego. Nie potwierdzam tego.
No dobrze.
Nie potwierdzam tego. Według wczoraj, rozma- wczoraj rozmawiałem z ambasadorem Łotwy, który kończy swoją misję w Polsce.
Okej, to kończymy, bo jeszcze...
I pan ambasador w rozmowie ze mną, podobnie zresztą jak wszyscy mamy tego świadomość i jak słyszałem od dowódców placówki Straży Granicznej w Szczecinie, ma świadomość, że jest niestety kanał nielegalnej imigracji idącej przez Polskę, także przez państwa bałtyckie. Łotwa buduje w tej chwili płot na swojej granicy, próbuje to uszczelnić tą granicę.
No jest no... Znaczy, oczywiście, że jest, tym bardziej, że Rosjanie teraz napierają.
Natomiast nie, nie, my, nie kłammy społeczeństwu, że granica jest uszczelniona, że nie ma nielegalnej migracji. Zarówno granica z Białorusią jest nie w pełni szczelna, organizacje przemytnicze nie zostały wywalone i zwalczone.
Zawsze będzie, panie marszałku, nikt nie kłamie, zawsze będzie nielegalna imigracja. Chodzi o to, że skoro została...
Nie chodzi o to, że zawsze będzie, chodzi o to, że ona jest dopuszczona i idzie y, systemowo.
No została...
Gdyby nie nasza presja, to być może y, społeczeństwo by nic o tym nie wiedziało.
No chyba jednak by wiedziało.
A skąd? To gdzie, gdzie są, panie redaktorze, na ten temat artykuły? Nie ma na myśli propagandy rządu, tylko realne artykuły. Przecież gdyby nie od zeszłego roku me, obywatele i, i częściowo media nie zaczęły, ale nieduże media. Kto informował pierwszy o tym, że Niemcy wysadzili rodzinę Afgańczyków w Osinowie Dolnym? Jeśli dobrze pamiętam Afgańczyków, być może to była jakaś inna narodowość. Kto informował o tym? Małe media, redaktor Fedorska, obywatele. Tak to się zaczęło. Zaczęło się od filmowania pojedynczych przypadków, że Niemcy wyrzucają nam do Polski imigrantów. Z tego zaczęło się drążenie, ilu ich w ogóle jest i dopiero po roku drążenia mamy dane niemieckie, że to idzie w kilka tysięcy osób. A, a narracja rządu była taka, to była pomyłka, pan premier Tusk rozmawiał z, kancelar, z kanclerzem Scholzem, problem rozwiązany, już pomyłki nie będzie.
Panie, panie marszałku, od maja... Nie. Dane, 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 dane o zawróceniach były wcześniej.
Jakie?
Jeżeli, jeżeli chodzi o media, jeżeli chodzi o te różne przypadki, które były w mediach społecznościowych, nie wiem, ja i dziennikarze też je przywołują.
Gdzie? Była narracja, że to była pomyłka i że już jej nie ma.
Natomiast od maja mamy do czynienia z zaostrzeniem przez Niemców polityki migracyjnej, z radykalnym zaostrzeniem. Stąd się zwiększyła liczba zwrotów. Dzisiaj jest artykuł Financial Times, z którego wynika, że w tej chwili Niemcy przestały być krajem w Unii Europejskiej po raz pierwszy od dziesięciu lat chyba, które mają najwięcej wniosków azylowych. Została Hiszpania, czyli to jest efekt uszczelnienia ich granic, no bo i to nie dotyczy, nie, nie dotyczy to tylko Polski.
Gratulacje dla Niemców, idźmy w tą samą stronę. Natomiast problem, panie redaktorze, jeden, że jeden element się tu nie składa. Gdyby od maja była zmiana polityki niemieckiej, co ja potwierdzam, od maja jest, oni przestali przyjmować wnioski azylowe od maja.
Została zaostrzona, o to mi chodzi, tak?
Została zaostrzona, prawo Niemców. Natomiast y, myśmy y, idące w tysiące liczby zwrotów mieli już w poprzednim roku. Więc to do końca tak nie jest.
Zwrotów granicznych. Oczywiście, że tak było, z czego większość to byli wtedy Ukraińcy czy Białorusini.
I nie było na ten temat informacji.
Dobrze, to, to, dobrze, to panie marszałku, postawmy kropkę, bo ja chciałem pana jeszcze o inny temat zupełnie.
W żeby... Już, już postawimy kropkę, tylko jeszcze, żeby mieli nasi słuchacze pełny obraz. W zeszłym roku faktycznie, według informacji, które uzyskałem z Straży Granicznej, większość to byli Ukraińcy, Białorusini i obywatele legalnie przebywający w Polsce, a mniejszość to byli imigranci z państw trzeciego świata, którzy przez Polskę nielegalnie próbowali się dostać do Niemiec. W tym roku sytuacja jest już odwrócona. Większość stanowią nielegalni imigranci z najróżniejszych państw na świecie, którzy zgubili dokumenty i trzeba od zera ustalać ich tożsamość i narodowość. I to by wskazywało na to, że w zeszłym roku mieliśmy presję tych, którzy legalnie przebywają w Polsce i chcą się nielegalnie dostać do Niemiec, a w tym roku nasiliła się nielegalna imigracja przez Polskę.
Tak.
Zwracam jeszcze raz uwagę, nasiliła się nielegalna imigracja przez Polskę. Nie zmniejszyła.
I stąd jest, rozumiem, stąd jest kanał zamykany na, e, na przykład na Litwie, na granicy polsko-litewskiej.
Czy jest zamykany, trzeba pojechać.
Bo,
Byłem na granicy niemiecko-polskiej, obserwowałem, jak to wygląda. Na granicy litewsko-polskiej jeszcze nie byłem i powiem panu redaktorowi tak, zanim nie pojadę i nie zobaczę, jak pracują tam, to nie powiem, że jest zamykany, bo jest tyle kłamstwa i tyle manipulacji.
a był pan na granicy y, polsko-białoruskiej?
Byłem oczywiście.
I co, i uważa pan, że ona jest mniej szczelna niż na przykład była dwa lata, trzy lata temu?
Nie czuję się na tyle ekspertem, żeby to ocenić. Myślę, że trzeba by tam siedzieć po prostu na miejscu i obserwować efektywność pracy.
No są dane, no ja rozumiem, jak jest mowa o szczelności, to są dane Straży Granicznej o przekroczeniach.
Panie redaktorze, nielegalnej imigracji w żadnych danych nie będziemy widzieć. Nie, pan, pan uważa, że jeżeli na przykład są oddalone...
Czyli, czyli dobrze, a z jednej strony, czyli z jednej, okej, czyli z jednej strony pan mówi, że nie będziemy widzieć danych o nielegalnej informacji, a z drugiej strony pan mówi imigracji, a z drugiej strony pan mówi, że rząd nie podaje tych danych.
Według tego, co słyszałem od funkcjonariuszy, posterunki są za rzadko. Imigracji. No tak, nie podaję danych,
No to jak ma podawać danych, o których nie, których nie będziemy znali?
bo ja nie oczekuję, żeby rząd mi szacował rzeczy, których nie ma. Ja oczekuję, że poda to, co ma. A co ma?
Dobrze, pa, panie,
Ma informację o tym, ilu Niemcy nam zawrócili i ma informację, ilu y, nielegalnie przebywającym w Polsce cudzoziemcom wydano dokumenty tymczasowe, wezwanie do opuszczenia kraju i czy mają potwierdzenie, czy ta decyzja została wykonana.
panie marszałku, to jeszcze wrócimy do tej, wrócimy, wrócimy.
Pan zapytał i odpowiadam, czy została decyzja wykonana, czy nie.